No dzień dobry, witam was w takim świątecznym troszeczkę już vlogu i dzisiejszym tematem przewodnim mojego vloga będzie pakowanie waszych planerów. Czekajcie, bo tutaj są problemy techniczne. Ale najpierw muszę iść się umyć, bo robiłam wyzwanie z waszego vlogmasa, który robię na TikToku, bo tegoroczny vlogmas właśnie na tym polega, że to wy wymyślacie mi wyzwania przez 24 dni jego trwania. Nie czuję, kiedy rymuję. Jak ja kiedyś zrobię swoją nutę, to będę z siebie zarąbiście dumna, nie? Idę się umyć i zaraz wracam. Wróciłam. Troszeczkę mi się przedłużyło, podpięłam mikrofon, więc powinniście mnie teraz lepiej słyszeć. Kawusia jest, mamusia zrobiła. Uwaga, idę po to. Dzisiaj chcę wysłać 20, jutro chcę wysłać kolejne 20, a w poniedziałek idę do 3 wybranych osób jako kurier Święty Mikołaj i zanoszę je osobiście, co jest dla mnie też w ogóle mega fajnym doświadczeniem. Robić jakieś takie rzeczy, żeby was uszczęśliwiać, to mi serce rośnie. Także zaczynamy pakowanie. Kupiłam sobie swoje kartony, kupiłam karteczki, kupiłam wstążki, kupiłam wypełniacz do kartonów, żeby wszystko było tak idealnie zapakowane, żebyście otwierając już tę paczkę po prostu się cieszyli tak jak ja teraz przy ich pakowaniu. <laughs> Nożyk. Kartony są białe. O tak, tu jest wypełniacz. Patrzcie, różowy wypełniacz. Zarąbiste. To będzie tak na tle tego planera super wyglądać. Ja to wszystko przekminiłam. To przesuwamy. I jeszcze z temu mam takie serduszka, naklejki. Takie serduszka z napisem thank you. Karteczki, na których będę pisać parę motywacyjnych słówek od Olczix. Coś tu jeszcze było. Ej, czemu oni mi dali pustą torebeczkę z temu? Aha, na kolczyki. Bo sobie zamówiłam kolczyki, bo mi do darmowej dostawy brakowało, a były za 5 zł. No to nie kupię se. Tu są wstążeczki, też różowe. Będę nimi obwiązywać opakowania, w sensie pudełka. Najpierw złożymy pudełeczko. Jeju, ale fajnie, że mogłam wam stworzyć takie prezenty na święta. Teraz jak się to składa? I jeszcze to, nie? Tak! Ale czad. Pudełko mamy. Teraz wypełniacz. Uj. Żeby mu się tu wygodnie leżało. Wyciągamy planer. Ładnie to wygląda. Karteczka. No to co, jeden mamy. Bierzemy się za kolejny. Pierwsze spakowane już mamy, kochani. Mistrzostwo świata. Patrzcie, jaki syf w ogóle. Teraz zostało mi napisać dla was dedykację i właśnie już sobie przyniosłam też laptopa, żeby zamówienia mniej więcej po kolei poukładać. Jak już to tylko spakuję i zawinę, to wam pokażę już potem. I lecimy atakować paczkomaty. Mam nadzieję, że nie będą zapchane i po dwóch paczkomatach po prostu będę miała wszystko już ogarnięte, ale może się okazać, że pół Kielc będzie trzeba przejechać dzisiaj, <laughs> żeby je popakować. Nieważne. Zobaczymy. Z czego się śmiejesz? <laughs> Tutaj mam siostrę na łączach z mamą. Jesteś nienormalna. Lecimy dalej z tematem.
Patrzcie, jak to się ładnie prezentuje. Mam tutaj 23 zamówienia i to jest dopiero jedna z paru części. Troszeczkę mi przy tym zejdzie, ale dzisiaj to już jest finish, dlatego że mam jeszcze inne rzeczy do ogarnięcia i jutro od rana zacznę pakować następne. Pakuję to w folię i jadę, wysyłam, a potem już wieczór dla mnie. Ja już jestem ubrana i gotowa do wyjścia. Czekam na Marczix. Jestem szczerze zmęczona. Mamy godzinę 20, a ja dopiero skończyłam. Jest to czasochłonne, ale jedziemy. Dobra, wyciągam. Ale mnie! <laughs> Ale nie zakrywasz przypadkiem aparatu tą łapą? Jezu, mówię do mamy, żeby mnie nagrywała. No i wypiłaś mikrofon, czy nie? Aha, ma być kwadracik. Nie, <laughs> nie, dobra. Paczki wyciągamy i nadajemy, tylko że teraz mi będzie potrzebny telefon, więc będziesz musiała nagrać swoim telefonem. Marcik jest dzisiaj moim operatorem, jak na razie nie idzie jej zbyt cudownie, ale nauczy się. <laughs> Git, widać mnie? <laughs> Udało mi się nadać wszystkie paczki na dziś, które sobie zaplanowałam. Tam wyszło ich chyba 20 albo 21. Wracam do domu, zajmuję się dedykacjami, żeby jutro zostało mi tylko pakowanie, więc te liściki dla was, które tam macie w tych paczkach, to będzie zrobione dzisiaj. Fajne uczucie wysyłać coś takiego mojego do was. Mega się jaram. Czekam tylko na wasze jakieś relacje i udostępnienia, jak wy macie ten produkt w swoich rękach. Ale super. Wracamy do domu, coś zjeść, bo jestem dzisiaj tylko o jednym posiłku, a jest godzina chyba 22. No, jest po 22, także jakaś kolacyjka. Widzimy się jutro.
Jak widzicie, nie wytrzymałam, poskładałam pudełka. Tutaj napisałam kolejne dedykacje. Północ 30 i najwyższa pora spać. My już z Marcik działamy tutaj od rana.
Szybko ogarniamy dzisiaj, bo chcę mieć niedzielkę dla siebie. No, ale nie wyspałam się, więc robimy to szybko. Resztę zrobię wieczorem albo jutro rano, tak. <laughs> Już przy paczkomacie, w moim ulubionym kalendarzu adwentowym. Polatałam sobie trochę bokiem, jak jechałam. Lubię adrenalinę. <laughs> Szczególnie przy 40 na godzinę, jak to robię. <laughs> Kurwa, nieważne, wrzucamy. Ta dla mojej podopiecznej. Cyk, chyba małe skrytki się skończyły. Tak dla odmiany, patrzcie, jarzynową zrobiłam, ale w odchudzonej wersji. To znaczy, że tak naprawdę różni się tylko tym, że majonez nie jest zwykły, tylko w wersji light. <laughs> Ale jest! Po jarzynowej pojechałam na zakupy i patrzcie,
Teraz będzie super jakość filmików i mam nadzieję, że mnie to zmotywuje do nagrywania jeszcze większej ilości filmów, ale już na YouTube'a. Bo kupiłam GoPro, słuchajcie. Ja jeszcze muszę sobie kupić obudowę i dwa uchwyty, takie jak będę bardziej w ruchu, nie wiem, czy pojadę gdzieś na deskę, czy coś. No ja już to widzę, ja już to widzę. Pewnie jeszcze coś zrobię przy planerach, żeby jutro kolejną turę wysłać jak najszybciej, bo jutro, tak jak dobrze wiecie, bawię się w kuriera Mikołaja, więc w Kielcach dwie osoby otrzymają jutro ode mnie planery. Nie mogę się doczekać. 18% baterii jest. Nie podoba mi się to. Musimy to podładować, zanim wyjedziemy w ogóle w traskę rozdawać planery. Hej, jestem twoim świętym Mikołajem i dostarczę ci dzisiaj planer. Okej, jesteśmy już w samochodzie i teraz będziemy dzwonić do jednej z dziewczyn, bo chcę wiedzieć, o której będzie w ogóle dostępna w domu. Bierzemy ją na głośnik.
Tak, słucham.
Halo, hej, Olczix z tej strony. <laughs>
A, hej!
Ja dzwonię do ciebie z zapytaniem, czy będziesz dzisiaj w domu, bo kurier Mikołajka, czyli ja...
O Boże!
<laughs>
Ja tak przeczuwałam.
A, widzisz, widzisz?
Będę, jestem cały dzień w domku.
No to super, no to ja myślę, że w ciągu godzinki u ciebie będę. Jak będę podjeżdżać, to zadzwonię do ciebie, dobra?
Dobrze, super.
<laughs> No, to super, do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa.
<laughs> Pa! <laughs> Ale to jest w ogóle, ja jestem taka mega podjarana, jak słyszeliście tą radość? No, o, Bartek zna kciuka. <laughs> Dobra, druga dziewczyna. Dzwonimy do niej też. Mam nadzieję, że też będzie w domu. Wiecie, ja podejrzewam, że one to przeczuwały, dlatego że no, wiedzą, że jestem z Kielc i akurat jestem w Kielcach i akurat powiedziałam, że na dniach wpadnę. To było raczej oczywiste. Na głośnik też. Hej, z tej strony Olczix. <laughs>
Hej.
Dzwonię do ciebie z zapytaniem, czy będziesz dzisiaj w domciu, bo kurier Mikołajka dostarczy ci planer, <laughs> czyli ja.
Wiesz co, wychodzę niedługo do pracy za pół godziny.
Za pół godziny. A do której jesteś w pracy dzisiaj?
Do 20.
No 20. A gdzie pracujesz, to może do pracy ci podwiozę. <laughs> Myślę, że tak w ciągu godzinki bym do ciebie tam zajrzała, co? Boże, godzinki, dwóch.
Dobra.
Nie ma problemu?
No nie ma problemu.
No to super, no to widzimy się w takim razie dzisiaj, kochana. No, trzymaj się, papa.
No to dzięki, pa.
Ta chyba była w szoku troszeczkę Iza. No nic, jedziemy do paczkomatu. Najpierw jeszcze wrzucić do paczkomatu parę planerów. Jedziemy do dziewczyn. Muszę jeszcze kupić sobie ładowarkę, bo kupiłam sam akumulator do GoPro bez ładowarki. IQ moje w ostatnim czasie jest naprawdę gorsze chyba jednak niż tej krewetki. Dobra, nadałam teraz 3, bo do reszty Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo słabo, bo nie wzięłam mikrofonu. Teraz nadałam tylko 3, bo skończył mi się też wypełniacz i kończy mi się wstążka do pakowania, więc muszę też po to pojechać. No niestety nie przeliczyłam tego, ale to było do przewidzenia, że ja tego nie oszacuję dobrze, dlatego że pierwszy raz pakuję takie paczki. Jak ogarnę wszystko, to wrócę do domu, spakuję resztę. I jak wpadną mi jeszcze kolejne zamówienia, a widzę, że wpadają, to jeszcze jutro rano przed wyjazdem do Warszawy będę musiała to wszystko ogarnąć. A teraz jedziemy do Zuzi.
Hello.
No hej, ja już jestem. Tutaj są taka tablica z ogłoszeniami, to chyba tu.
Tak, dobra, to już wychodzę.
<laughs> Okej. Dobra, super. Wesołych świąt. I jak coś, to śmiało do mnie pisz, jakbyś coś potrzebowała czy coś.
Dobrze, super.
No.
Dziękuję ślicznie, wzajemnie.
Miło było cię poznać. Buźka, pa, pa. Ale super. No i przez ciebie na ustąp pierwszy.
Prawo z ulicy Orzeszkowej.
Teraz już jadę do drugiej kobitki, do Izy. Iza jest w pracy, więc powiedziałam, że przyjadę do niej do pracy. Zaraz do niej dzwonimy i dostarczamy drugi planer. Dobra, piszemy do niej, bo ona jak jest w pracy, no to wolę nie dzwonić, bo nie wiem, czy nie będzie miała przypału, jak zadzwonię. A gdzie jest moja czapa Mikołaja? Czego się śmiejesz? Wychodzimy stąd. Hejka! Bardzo miło ciebie! Wesołych świąt, buźka, pa! Dostarczone! Teraz jedziemy po te wypełniacze i po to wszystko i pakujemy resztę planerów na dziś, a potem muszę jechać przypakować trochę. No i dobra, mamy pierwszą godzinę. Mi tak sprawia radość to, że ja mogę was poznawać, bo dzisiaj jak ja dawałam te planery, to ja nawet mówię do mamy, mówię: Boże mamo, jakie to jest super, że ja mogłam to zrobić. Takie uczucie nie do opisania. No i co? Na tym zakończymy dzisiejszego vloga. To był ciężki weekend, ale jestem z siebie niesamowicie dumna. Mogę iść spokojnie spać. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Buziaki. Pa, pa!